NASK jest dla mnie takim miejscem, gdzie możemy zarówno realizować własne pasje, własne cele, jak i pracować dla państwa. I dla mnie to akurat jest bardzo ważne, żeby mieć ciekawą, fajną pracę, ale równocześnie, żeby ta praca służyła czemuś większemu. I myślę, że dla wielu osób NASK jest właśnie takim miejscem. Widać, że ludzie, którzy tutaj przychodzą, przychodzą chętnie. I nawet sama się zastanawiam, z czego to wynika. Myślę, że z tego, że mogą realizować różne projekty. Naprawdę wybór jest bardzo duży, ale też z tego, że jest bardzo dużo nastawienia współpracy.
Przez te 30 już lat, pracując na rzecz cyberbezpieczeństwa poziomu krajowego, wypracowali sobie pozycję, która już teraz nie tylko jest taką pozycją środowiskową, no ale jest pozycją ustawową, tak, zdefiniowaną w ustawie, ale też poprzez nasze kontakty i współpracę międzynarodową, no jesteśmy rozpoznawalną marką, no w Unii Europejskiej to na pewno, ale też w środowisku CERT-ów na całym świecie.
Dla NASK-u głównym wyzwaniem nie tylko na najbliższy rok, dwa, ale też w perspektywie kolejnych 10 czy 30 lat jest zatrzymanie świetnych ludzi, którzy są częścią NASK-u w tej chwili i przyciąganie kolejnych osób, które będą wnosić swoją energię, kompetencje, zaangażowanie i chęć zmieniania świata.